Cześć, siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Mateusz Kowalski, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Mateusz Kowalski, macie pięć sekund na zostawienie łapeczkę w górę, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, a sobie tylko tutaj jasność zwiększę. No, no. Dzisiaj w odcinku pouprzątamy te rzeczy tu. Tutaj nic nie robiłem. Nie ma slasha, czyli takiej jakby strzałki w bok. Nie, to nie było nic na creative robiłem, tylko po prostu chcę to usunąć. A poprzedni odcinek już skończyłem, nagrałem. Teraz jeszcze ten odcinek nagrałem, później dwa z Brawl Stars i wrzucam i będzie git. Więc dzisiaj tylko cztery odcinki, czyli dwa na dzisiaj. No, kurde. Eee, dobra, bo oglądam... A, bo czekajcie. Myślę, że wam to nie będzie przeszkadzać. Oglądniemy sobie live'a Paliona, jeżeli ktoś go lubi, to no to będzie miał przyjemność na moim odcinku. No. Na żywo. Miał być na tym...
No i live nie będę miał jak robić. Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie na live streamie.
Ja się... Dobra.
Zostawcie łapeczkę oczywiście, strzelcie kciuka do góry na sam dobry początek, tak?
Dobra, ja tylko zostawię łapeczkę, łapeczkę i możemy, i możemy sprzątać.
Cześć wszystkim. Moi drodzy, dlaczego jestem na pustyni?
Pyk.
Bo, bo się przeniosłem. Tamto miejsce moim zdaniem było bardzo nudne. W sensie, pustynia może nie jest jakaś najciekawsza, ale... Ale patrz, czekajcie, no może najpierw się prześpimy i zaraz wam wszystko y, pokażę oczywiście.
Dobra, tu. Pyk. Ej, kilo.
Ale rybak. <laughs> O, no mogę go tak zrzucić? Ja nie wiedziałem. tysiąc pięćset łapek, dziękuję moi drodzy, ale nadganiamy.
P, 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 p.
<laughs> Witam, witam.
Sobie wszystko tutaj podadamy sobie.
Ciężko mi się z każdym witać, kurde, jest, to zawsze jest taki spam, ale moi drodzy, cieszę się, że jesteście ze mną razem te, tego poranka znowu. I tak, moi drodzy, czemu jestem na pustyni?
Dobra, to jest tu, tu, tu. Tu, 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 tu y, i te rzeczy musimy sobie tutaj dać.
Jeszcze raz wam powiem, przeniosłem się. Była przeprowadzka. Nie wiem, czy on mnie nie będzie atakował, ale denerwuje mnie jego wizerunek. No, także przeniosłem się i jestem na pustyni, ale pustynia może nie jest jakaś mega najciekawsza, ale fajne miejsce, moi drodzy, nad wodą.
Ok. To jest niepotrzebne w sumie, tak naprawdę mi w sumie nie jest niepotrzebne.
To, to mnie najbardziej przyciągnęło lepszej, patrzcie ile ja patrzę.
To nie będę w ogóle korzystać, nie wiem, o co w tym w ogóle chodzi, więc mniejsza o to.
Yy, czy jest jeszcze, o, wszystko mi się respi. Moi drodzy, mieszkaliśmy tutaj chyba, z tego co pamiętam, tu albo tutaj. I żyło się tam średnio. W sensie, no nudy tam były, nie?
No.
To jest ciekawiej.
Pyk. Jesteśmy już osiedleni, więc spoko, to jest jedna część z, z tego odcinka.
Damianek! O, zaraz Damianek, Damianek. Dzięki Damianek za donate, czemu tak?
Chciałem sobie y, uprzątnąć jakąś faremkę sobie przyjąć.
Ty? Dziękuję ci, Damianek, za dyszkę.
Niedaleko, to będzie moja faremka.
Dzięki, stary.
To.
Na razie jesteś top. Na razie zasługujesz na top.
I chcę zrobić kamienny item, bo póki co latamy z drewnianymi i to nie jest w sumie fajne.
Na, na razie masz szansę. No. trzysta łapek, dziękuję każdemu.
Więc
Zaraz cztery tysiące osób. Dobrze, na samym początku w ogóle ja tylko się przeprowadziłem, ale nie chodziłem totalnie po tej wiosce, dlatego pierwsze co, całą wioskę jakby przejdziemy, przelutujemy.
lecimy. Mm, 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 mm.
Dzisiaj, moi Moi drodzy, tworzymy w ogóle portal do Netheru. To jest, to jest w ogóle najważniejsza rzecz.
To będzie fajne.
Okej, tutaj zaraz rozpoczynamy. Nic nie ma, żadne łóżka, dobra.
W następnym odcinku myślę, ale nie wiem, czy będzie.
On ma kakty. Bez
Będziemy chyba, chyba, chyba budować domek, ale nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem czemu. Nie, to mam nadzieję, czasem tutaj to może się jak się teren tutaj.
Myślę, że jakąś część tego domku zrobimy. Nie będzie aż taka trudna, mamy jedzenie, więc to jest spoko, tylko trzeba będzie w następnym odcinku drewna trochę pokopać, więc to myślę, że się uda, powinno się przynajmniej udać.
Coś nie da, podwójny dom, nic nie ma. W ogóle to jest tyle osadników w tej wiosce, ale to jest chyba że to jest nie, tak mi się wydaje. Zmienić skina. A, zapomniałem, jeju, dobra, olać.
Więc...
No olać, już nie będę zmieniał teraz. Ale faktycznie, ja, zap <laughs> ja zapomniałem, widzowie, miałem zmienić skina, faktycznie. Już, już trudno, zmieniam.
Tu, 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 tu.
Jedzenie. Głód.
Przepraszam bardzo, ale mam takie zacieki nosa, jakby chory troszkę jestem, mam jak mi katar to jakby dopadł.
Czemu wy się pytacie? Nie wiem, czy was pamiętam. Pewnie, że was pamiętam. A właśnie!
Więc za jakiś czas będę robił coś takiego, bo nie, nie wiem dlaczego, ale mam zatkany nos.
Jest tablica. Jest tablica. A, jeszcze wybuch właśnie. Ale to już wysłać donate'a, przypomniałeś mi.
To nie jest choroba, tylko po prostu raz na jakiś czas mam takie zatki nosa, więc muszę przeżyć te odcinki jeszcze dwa, więc
Miałem, pamiętam, że miałem ci zapisać. Nie mam teraz tablicy. A teraz <laughs> każdy donate wczoraj.
od następnego odcinka już będzie lepiej, bo
Będzie się pytał, czy go pamiętam. Pamiętam was, widzowie, jak wysłała, wysłaliście wczoraj.
co jest?
Ciężko was nie zapamiętać. Dobra.
Like, uh,
Nie, nie mogę.
To jest najlepsza piosenka. Ją będę używać do odcinków, tą piosenkę.
czterdzieści złotych. Wygląda na live trwa trzy minuty, wiesz?
Czyli jak poleci do niej za dwadzieścia za dwadzieścia złotych paliona, no to wtedy ta, odcink, te, ta piosenka będzie u, na, u mnie w tym.
Ale dziękuję wam, bardzo dziękuję, bardzo. Mam zadatki teraz na tabliczkę. Pokażę. To jest legita oczywiście. Dobrze, stwórzmy tak. To na razie nie potrzebuję nic więcej.
Mieczyki, sikierka, łopata i piecyk.
Dzisiaj donatorzy się odzywają. Cześć Bolek. Siemka.
No, dobra.
Co ci ominęło? Na razie cztery minuty live trwa, także nie ominęło się za dużo.
Kolejny piecyk sobie damy tu. I teraz tylko to tu i patyki.
W ogóle patrzcie, ile to jest osadników. Ja tyle w, w jednym miejscu widziałem raz z jakichś dziesięć osadników.
Patyki tu, pa to tu, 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 tu i tu.
To jest, to jest strasznie rozpoczęte. Oczywiście te siano zaraz też zabierzemy. Tylko najpierw chcę po okienku teraz to zabierze.
Dobra. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Cześć!
Tak samo było na tym.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
O, jest!
Żółwik dla was.
Jest, ja, żenad!